Cześć! Chciałbym Was zaprosić do kolejnego odcinka, tym razem z nietypowej mapy, jaką jest Banov. Mapa jest ogromna i ciężka do zwiedzenia od tak. Dlatego razem z Kirlenem postanowiliśmy, że zwiedzimy ją delikatnie szybciej, za pomocą niecodziennych rozwiązań w DayZ. Jeżeli Wam takie materiały się podobają, to pamiętajcie, co zrobić. Zostawcie po sobie ślad. Miłego oglądania.
Ja nie wiem, czy on jest gotowy za jazdę za mną. Dobra, tutaj zaraz chyba gdzieś na prawo odbijemy. Chcesz zobaczyć wszystkie hunting markety, czy od razu lecimy na północ?
To północ od razu, co ty myślisz na spawnie?
Na północ? Dobra.
Pewnie. Spadamy stąd.
Pięknie.
W stronę zachodzącego słońca. <laughs>
Chodź tutaj przejedziemy tą kładeczką na prawo. Nie wiem, czy damy radę, ja będę testerem. Nie, to będzie komicznie wyglądać. O, kuźwa, chyba nie damy rady.
Nope.
Dobra. Yy... Ja tutaj dla tych... O, rybaków zostawiłem. Wędkarzy, przepraszam.
Nie zawsze wszystko wychodzi po waszej myśli, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Dawaj.
Wybraliśmy się razem na piękną objazdówkę dookoła mapy, która prowadziła nas w jedno miejsce, w stronę więzienia.
Nie wiem, powiem ci, że nawet klimatycznie jest z tobą, Kirlen. Naprawdę mi się podoba.
No wiesz, przygoda, nie? Droga, pusta, trzy kółka i my. We dwoje. Nie.
Praca oraz brak czasu?
A może?
O Boże.
Ten, ten. To to musi był.
Chyba przychodziłeś tędy, co?
Widać. Na parkingu ich nie zobaczy. Na cienie pod latarnią.
Dokładnie. Z, Z, Z.
O shit. Gracze, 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 gracze.
Gada, gada. Szedłem. Hey, friend! Friendly, friendly! Hey, I don't have any weapon, dude! Don't shoot to me! I'm really friendly, hey.
Okay.
Okay, okay.
I, I can drop everything what you want. I have only plate carrier, I'm looking geared.
We're cool. No, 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 no.
No, you're
No.
I'm looking geared, but I don't have anything.
cool. You're cool.
Hello.
No need, no need, no need.
You're fine, dude. You're fine, dude.
There's no need.
You're fine, dude. You just scared the shit out of us.
Yeah, yeah, yeah.
Oh shit, you scared me.
Hello guys.
I'm sorry, man. Are you okay?
Yeah, yeah, I'm okay.
You guys all right? Jesus, you guys just scared the shit out of us. That's all I think. Misunderstanding. We're all friendly.
Yeah, yeah.
Yeah, yeah, we're friendly.
We either.
Oh yeah.
Where are you guys trying to head to? You have a plan in mind, or just kind of roaming around?
Ah, the prison was our target.
Oh, okay. We just got here, really.
Oh, good.
Like, we've looted the parking lot, and that's about it. So, I don't know how you guys want to do that.
Mm-hmm.
How, how do we want to divide on this? We haven't seen anybody else around here, but um, what are you guys looking? I mean, we have, like, we've already found one S S G with no mag. There's probably more of them in here. If you guys want to look for them, you're more than welcome to.
Yeah, I think we have to check that.
Go for it. What are your names?
Ah.
Friendly guys?
E, Kirlen.
Uh, my name is Grzegorz Brzęczyszczykiewicz. Nice to meet you guys.
<laughs>
What's happy for you? What's happy for you?
Okay. Is it? <laughs> That's easy. You...
All right, all right, all right. The easiest name to remember ever.
I won't say that.
That's that's good. That's good.
Uh,
<laughs> I won't say
I'm
what, what,
that.
Bob. Well, I'll give you an easier one.
what, what?
I'm Bob. I'm Bob.
Oh, Bob, Bob, you Bob.
<laughs>
What about you?
My name is Alex.
Alex, Bob, Jay.
Jay.
Oh, nice to meet you guys. Yeah.
Nice to meet you.
Right on. All right, well, let's check that out. <laughs> Nice to meet you guys.
<laughs> Nice to meet you.
Yeah, take care. Co robimy?
<laughs> Lutujemy.
Lutujemy? Dobra. Spoko, goście.
Oj, Grzesiu, Grzesiu. <laughs>
I got a shot.
I think we will live, so uh, you guys are...
Yep, we'll do the same. We'll walk out with you guys. We'll walk out with you guys.
Okay, okay, okay.
Mm-hmm.
Też wychodzą, jak ktoś biegnę z nimi.
Dobra.
Gdzie tu jest?
Nie, mam, mam dziwne przeczucie, że Kirlen próbuje ich odwalić. Znaczy, że, że spróbuje.
O kurde.
Co się stało? Strzelają do ciebie?
Chyba nie oni. Nie wiem kto, ale my biegliśmy wszyscy, więc wątpię, że oni.
Okej.
Ale żyje, żyje nieprzytomny.
Nieprzytomny jesteś?
Żyje, żyje, żyje.
Hey, I'm behind you, I'm behind you.
Just in front of us, uh, behind the car.
Okay.
Hey, hey guys, I'm on the staircase. Didn't shoot me for now.
Okay. Okay. Yep, yep.
Uh, someone get hurt? Someone get hurt?
We know there's only one way. There's only, yeah, one of us is orange backpack is hurt.
You can call me Mister K.
Mister K? All right, Mister K's.
Okay. It's okay.
There's only one way in. So,
Yeah, I'll take a look. I'm outside.
did we, did we get a shot back?
Uh, just be careful, he was on the left side.
Okay.
I see him.
Okay.
Oh, be careful.
Okay.
I didn't get him, I think.
Somebody get to a window. Anybody have a shot? We can go up and get a shot from up. I'm trying to do that.
Uh, do, do you have any weapon to share with me? I can help you. I will not shoot you. I can I I I I, I can promise on my small finger, Jack, guys.
I only have shotgun shells in this. <laughs> I would if I had one for you, buddy.
Got a helmet.
Hang on.
Um, I got an M P five if you want. I'll, I'll give it to you. Take this.
Oh, thanks, mate.
Yeah, no problem.
Thanks a lot. Uh, okay, I'm good now. Just a little bit on the left side.
Oh shit!
Still there, still there. He's still
He's uncon.
Yeah, yeah, I know, Joe.
behind the car, still.
Żyjesz, żyjesz, trzymasz się?
Ja tak, ja tak. Hey, wakey, wakey, fella. Wakey, wakey. Hey, don't sleep, don't sleep. Come on, come on, join in, join in.
Woo! Yeah, he's, he's got a blue U N helmet.
I, I got your revolver. You, you, you need that back? You need that back?
Yes, please. That's like my only real gun. Thank you, sir. He's down there with a blue. He's got a blue U N helmet on. It's pretty obvious down there.
Okay.
He's got me before I got him.
Ale ma mało hapsa.
Still behind the car.
Do you have S K S rounds, helmet guy?
No, no, no. Sorry.
Oh, I was gonna give you my S K S. I just don't have any ammo. I have that and that, but no mag. You can have that.
Yeah, it's better than nothing. Yeah, thank you, Joe.
Of course.
Um, so where, where, where was he?
Na którym jesteś?
Najwyższy punkt wieży.
He's to the left out here.
Behind the first car. He was.
Przyjął.
There.
Close to the cars or where?
He's moving.
Okay, he was more.
Yeah, he's got a blue U N helmet on.
We can rush him if you want. He has a full auto.
No.
Okay. He's just moving around.
Powiem ci, że go w ogóle totalnie nie widzę. Rozglądam się za parkingiem.
Okay, inside. Yeah, I think he won. <laughs> Let's go.
So he's got a blue. He's got a blue U N helmet on, guys. Blue U N helmet.
Okay, come in.
Yeah!
Oh shit, is it you fighting? O cholera. Ja myślałem, że nie żyją. O czekaj, strzelałem z shotguna, to chyba nasi.
O kurde, jest, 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 jest.
Gdzie?
I can see him, I can see him.
Umarłeś?
Nie, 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 nie.
Przed drzwiami leżą wszyscy nasi.
Ja żyję, żyję.
Gdzie jesteś, na zewnątrz czy gdzie?
Nie, nie, u góry, w, na pierwszym piętrze. Pierwszym albo drugim.
Kurwa, sta- oni, oni fikołka sprawdzali, tu jest więcej niż jedna osoba. Wbijam na dach i stamtąd próbuję ściągnąć, bo mam A K S U z jednymi kulkami pojedynczymi.
O cholera.
Nie jest za ciekawie, powiem ci. Gdzie jest? Chyba sami zostaliśmy.
Eee. Ty biegniesz czy oni?
Oj, przy samochodzie jest. Mógł dostać?
Ktoś w środku jest. Guys, any of you alive?
Dojeżdża, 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 dojeżdża! Uważaj. Niebieski placek, wjechał głównym gate'em. Ja do środka wjechał, wiesz? Dostałem mocno, on dostał jeden strzał. Mam low. Kuźwa, kałach mi się zaciął i nie mogę go odblokować. On jest idealnie pod samym głównym wejściem, wiesz? On dobrze uzbrojony jest. Ty wiesz, co ja bym zrobił? Ja bym wyskoczył w ogóle tylnym wyjściem i wtedy miałbym szansę przeżyć. Bo ja z tą bronią nic nie zrobię.
Próbuj. Byłaś. Jedna pestka i tak nas nie uratuje.
Jest od frontu, gościu. Dostał parę kulek.
Zmienił, jest tego w środku jakby.
Przyjął.
Bandażuje się.
I do drugiej.
Kuźwa mać. Dostał dwa razy. Mo- może być powalony. O kurwa, dobra, nie. Ale jest mocno obity, stary. On już ledwo y, tego człapie. Nie mam w ogóle żadnej amunicji już do broni. Znowu się bandażuje. Kurwa, ile nie mają bandaży. Słuchaj, tu jest takie zejście jedno. Ja próbuję tędy zejść. Trochę jolo jestem. Dobra, zszedłem. Kurwa, nie wiem, boję się. Mam nogę złamaną. I migające. Idę jak glizda. Kurwa, trzeba coś robić. Trzeba coś robić, bo nic nie mamy już. Tak, tego jednego gościa obiłem. Obym sobie tylko krzaka nie zrzucił, błagam. Ej, widzę tego gościa, stary. On jest przy głównym wejściu. Ja nie mam żadnej broni. Błagam cię, zrzuć mi cokolwiek na zewnątrz. Ja go zabiję w plecy. Jestem idealnie za nim. Czołgam się do niego. Przemieścił się. Nie, nie, jest dalej. Przy samym wejściu, stary.
Nie, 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 nie sięgam tak daleko. Kurde, nie widzę go.
Jestem od niego pięć metrów, stary. Jest... Czołgam się cały czas.
Masz cokolwiek do strzelania, czy nic kompletnie?
No, no, no nic, dlatego chciałem właśnie od ciebie.
Od tych typów może, od zwłok. No, od zwłok. No ja ci bym rzucił tego A K S u jak chcesz, nie?
Ale o, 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 on, on, on jest idealnie tu przy tych zwłokach.
Tylko muszę wiedzieć gdzie.
Dobra, czekaj, ja robię chyba jolo akcję, stary. I próbuję go z kosy, ze złamaną nogą i ze wszystkim. Poczekaj, widzę martwe ciała na parkingu. Idę po nie chyba.
Leć, leć. Oni się na mnie skupiają.
Ki, próbuję. Poczekaj, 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 bo ja widzę tego gościa jednego. Podchodzi do ciebie. Wszedł do środka, wszedł do środka, wszedł do środka.
Dobra.
Czekaj, widzę tego gościa idealnie, leży przy samym... Mam jednego. Zawijam. Glizda, baby!
Gdzieś z daleka jeden strzela do mnie z jakiegoś cholerstwa, ale nie wiem skąd.
Dobra, jestem pod tym gościem, co teraz, co go zabiliśmy.
No ja też, przy tobie jestem.
Okej. Tu bandaże można łączyć. Tu wcześniej był na lewo gościu. A dokładnie tu na rogu siedział. Jezu, spodnie.
Gościu, skąd? Prawej? Widziałem. Nie trafiłem. Leży?
Nie, nie, nie.
Gdzie jest?
Dalej pobiegł, uciekł za budynek, za budynek.
Widziałem, widziałem. Za drzewem, za drzewem.
Widzę, widzę.
Nie mam do niego... Czekaj, rewolwer biorę.
Trafiłem go czy nie? Nie jestem pewien.
Ja nie wiem. Podjeżdżam z prawej. Może być martwy, nie widzę, nie widzę.
No mogłem go trafić. Nie jestem pewien. Nie, żyje, dobra, ale oberwał, oberwał.
Leży, mam go. Dobra robota. Świetnie.
Nasze posiedzenie w więzieniu nie należało do najprostszych. Już wiem, jak ciężko z pierdla wyjść i to jeszcze bez szwanku. Złamana noga, straceni przyjaciele, ale skład, z którym tutaj przyjechałem, jest cały i zdrowy. Spakowaliśmy wszystko do naszego motorka i ruszyliśmy dalej na północ w stronę lotniska, a tam to był już prawdziwy odlot.
S S G na górze. U.
Mmm, blisko.
Co to kurwa było? S S G?
A K S U na pewno. Dobra, zobacz, nic nie widać.
Strzał! Sarma trzy barak, widzę.
Ten najbliższy od naszej strony?
Mógł dostać? Nie, nie dostał. Lewy.
Tam gdzie lutowałeś?
Lewy, lewy, lewy.
Ale te co lutowałeś?
Nie wiem, czy lutowałem go.
No ale te dwa ci chodzi, da?
Ta.
Przyjął.
Na maksa po prawe okno. Przedostatnie od prawej. Chyba skąd on wiedział, że tu jestem?
Kurna.
Ciebie?
A, w plecy. A, z czego to ja oberwałem? Ktoś mi plecy robił. Kurde, akurat zombiaka miałem, no się zatrzymałem.
Mogłem, mo mogłem gościa trafić, ale wątpię.
Oh my god, nie widziałem go w ogóle. Gdzieś na plecach miałem, był jeszcze jeden.
Walił tu z tym snajpem? Potężnym.
Ale w ogóle co to była za broń, nie?
Poczekaj, poczekaj, bo ja będę raszował.
Co za śmietniki.
Hmm? Ale jak mi chłop plecy zrobił, nie mam pojęcia. Nic nie za plecami, nagle mi się na plecach znalazł chłop.
Kurwa, co jest? Hey, Jude. You want to talk? Kurw, skąd to dostałem? A nie dostałem. I think we should start talking, buddy. And stop fighting for no reason. Ma heady? Kurwa. Ej, złomasie! Zacznij gadać, kurwa. Leżeć. Kuźwa, głupie kurwa stream hunty. Mam ich.
Mm. Zabiłeś wszystkich?
Tak.
Nice.
To byli stream snajperzy, stary.
A skąd wiesz?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Hey friend. Dum, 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 dum. Da, da, dum. Leży. Da, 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 dum. Da, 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 dum. Dom, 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 do, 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 dom. Dom, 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 do, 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 dom. Dom, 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 do, do, dom, dom, dom. Dom, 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 do, do, dom. Mam wszystkich, dawaj.
No ładnie, ładnie.
I po tej akcji normalnie już bym mógł zakończyć materiał, bo uważam, że wyszło epicko, a zwłaszcza na stream snajperów, ale potem jeszcze w trakcie streama, gdzie was gorąco zapraszam, pobiegłem do Kirlena na południe z itemami, aby mógł się wygirować w spokoju. Wydarzyła się równie ciekawa akcja.
Pamiętasz ideał ze snu.
Zobaczcie.
Emigrowałem. Dużo zedów jest dookoła, już widzę.
Nawet nie jestem pewien na sto procent, że dobrze biegnę. To jest jakiś otwarty teren?
Nie, ona wylądowała w sumie wśród drzew idealnie. Jest taki mało zalesiony teren na open fieldzie. Idę tam. O, wali do mnie gościu. O kurwa, trzech ich jest. Co lepsza.
Proszę.
Jeden leży. O shit. Drugi powalony. Dwóch mam martwych, dwóch mam martwych. Potrzebuję. O, widzę gościa kolejnego. Ja pitole.
Biegnę. Biegnę, biegnę.
Ale ostatniego nie mogę zabić, fuck! Na totalnym openie jest.
Biegnę, biegnę, lecę, pędzę.
Dawaj, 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 dawaj. Daleko masz?
Średnio na strzały, dobrze słyszałem, ale... Widzę helkę.
Cholera, kuźwa, nie wiem, on mi gdzieś zginął ostatnio w polu. Dwóch leży martwych.
Od helki cokolwiek mi powiesz? Jaki kierunek?
Y, jak ty biegniesz, lewo, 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 open space na lewo.
Miasto, tył helki, front.
Gdzieś widział martwe ciała na polu, tak mi się wydaje. Ostatni gościu przeżył. Do tree line'u biegł po drugiej stronie. Widzę.
Do czego? Przepraszam?
Poczekaj, poczekaj, w krzaku się schował. Leży. Mam chyba trzech. Tak, mam trzech. Wszyscy leżą. Co się dzisiaj dzieje? Podstawieni aktorzy sami!
No i nie poczekał, no. Nie poczekał.